Starzyńskiego. Przybyła tutaj piaskownica, została przeniesiona w to miejsce. Są takie zabawki sensoryczne. Takie układanki niby, coś w tym stylu. Tutaj jest zestaw zabawowy, kolejna zjeżdżalnia. Kolejny tego typu sprzętek tam dalej. No, na razie mamy zakaz wstępu, tak mi się głupio kojarzy z wiosną dwa tysiące dwudziestego roku, jak była epidemia. <laughs> Też takie, taka sytuacja miała miejsce. Tam jeszcze jest taka, taka ścianka wspinaczkowa, znaczy ten park, mini park linowy, o, coś w tym stylu. Także to fajnie to wygląda. I tutaj jest właśnie taka mini ścianka wspinaczkowa, można powiedzieć park linowy. Tak, ścianka wspinaczkowa. Musi na, na razie zaprawa tutaj zaschnąć, żeby to można było z tego korzystać. Uzupełniono ziemię też przy zabawkach, wszelkie, wszelkie zadolenia. Wysypano piaskiem, jak dziecko spadnie, to, to się nie potłucze.